Hej, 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 witam się z Wami bardzo serdecznie w ten piękny niedzielny wieczór. Dzisiaj przychodzę do Was z opóźnioną premierą zdrapki Big Love. Tak, przed walentynkami, jutro walentynki, tak więc ja robię premierę dzisiaj, bo dopiero mogłam wyjść z domu. Przygotowałam dla Was sześć sztuk tej zdrapki, kochani. Mamy numer dwanaście, jeden, pięćdziesiąt, trzynaście, dwadzieścia jeden i dwadzieścia trzy, tak więc lećmy sobie. No to co, kochani, tutaj wygrywające liczby, napis love i mnożymy wygraną razy dwa. Tak więc nie przedłużając, zaczynamy od dwudziestki trójki. O Jezu, jakie malutkie te drobniutkie cyferki. Mamy trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery, szesnaście oraz trzydzieści dwa. I mamy osiemnaście, nie mamy, dwadzieścia dziewięć nie mamy, siedemnaście obok, dwadzieścia osiem nie ma, dwadzieścia trzy oboczek. Kolejny rządek mamy trzydzieści cztery oboczek i było tutaj, proszę bardzo, piękna, główna wygrana. Szkoda, że nie trzydzieści pięć. Dalej mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden nie mamy, dziewiętnastki nie mamy i jedenastki nie mamy. Tak więc pustaczek. Następna zdrapka z numerem dwadzieścia jeden i nasze wygrywające liczby to dwadzieścia trzy, czternaście, siedemnaście i osiemnaście. Takich liczb szukamy. Mamy trzydzieści cztery. O, mamy siedemnaście, super. dziewiętnaście oboczek, trzynaście oboczek, jedenastki nie mamy. Sprawdzamy dalej. dwadzieścia jeden nie mamy, dwadzieścia siedem nie mamy, dwunastki nie mamy, szesnastka oboczek i trzydzieści trzy. A pod siedemnastką mamy piąteczkę, kochani. Piąteczka zawsze, zawsze to coś. Gdzie te kontrolne są? O, o, dobra, będę pamiętać, że na piątkę to o, o. Tak więc na wkład, a nie powiedziałam, <laughs> ile jest wkładu, sorry, trzydzieści złotych. Tak więc na trzy dychy mamy już piątkę, jest dobrze. Zdrapka z numerem trzynaście. No i szukamy. trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem oraz dwadzieścia sześć. No i szukamy. Mamy dwadzieścia dwa, zaczynamy oboczkiem, dwadzieścia pięć oboczek, trzynastka numer zdrapki, dwanaście, trzydzieści pięć. Następnie czternastka, dziewiętnastka, trzydzieści jeden obok, jedenaście i dwadzieścia dziewięć kończymy obokiem. Tak więc pustaczek. Zdrapka z numerem pięćdziesiąt, kochani.
I co my tu szukamy? trzydzieści trzy, piętnaście, dziewiętnaście oraz dwadzieścia trzy. Trzymajcie kciuki. Mamy dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa obok, siedemnaście. Mamy, kochani, wygraną piętnaście, dwadzieścia pięć nie szukamy. Dalej mamy dwadzieścia dziewięć, szesnaście, czternaście, trzydzieści jeden oraz dwadzieścia cztery, a pod piętnastką mamy piątala. Czyli już dycha jest odzyskana, kochani, z trzydziestu, tak więc nie jest źle. Teraz zdrapa z numerem jeden, pierwsza z paczki. Szukamy trzydzieści pięć, szesnaście, jedenaście i trzydzieści dwa. A mamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery oboczek, dziewiętnaście, osiemnaście, trzydzieści trzy obok, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem i czternaście pustaczek. No i zdrapka z numerem dwanaście. Będzie pewnie przegrana, bo trzynastka była przegrana. Chociaż zobaczymy. Szukamy trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa oraz piętnaście. A mamy jedenaście, szesnaście obok, osiemnaście, siedemnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery i dwadzieścia osiem. Dobra, kochani. Podsumowując, cztery zdrapy przegrało, czyli jesteśmy w plecy dwadzieścia złotych. Dwie wygrały po piątaku, czyli odzyskaliśmy z trzydziestu dychę, czyli dogryweczka będzie, dogryweczka. Dzięki serdeczne za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej!